Zbliżamy się do Raccoon Key. To jest nasz dzisiejszy cel. Ma około mili długości. Całkowicie niezamieszkane, co jest bardzo ekscytujące dla mnie i dla zespołu. Wszystko jest możliwe. Nigdy nie wiesz, co znajdziesz na bezludnej wyspie. To jest to. Powiedziała, że zdecydowanie są tu grzechotniki. Powiem wam, że jeśli dziś na tej wyspie znajdziemy grzechotnika, to tylko świadczy o tym, że w takich środowiskach mogą występować inne biologiczne miny, których się nie spodziewamy. Jesteśmy bardzo daleko od lądu. Niesamowite, że grzechotnik mógłby tutaj być. Wow, niesamowite. Raccoon Key. Spacerując po tej wyspie, naprawdę można poczuć się jak na innej planecie. Wszystkie te drzewa są całkowicie wybielone. Wyglądają jak palce kosmity, a cała roślinność tutaj jest naprawdę bardzo gęsta. Okej, Kerry, mówiłaś, że jest tam jakaś woda.
Tak, tuż przed tobą.
Okej, to przeciskamy się dalej.
Tak.
Wow! Czy jest tu tylko błoto? Czy to jest właściwie na skale?
Z zewnątrz znaczy się skalista, ale w środku robi się naprawdę błotniście, więc nie zapuszczałabym się za daleko.
Czy jest to miejsce, w którym można zobaczyć krokodyla lub aligatora?
Jasne, tak, szczególnie tutaj.
Okej. Na razie nic nie widzę. Zamierzam wybrać się jeszcze głębiej. Wow, wciąga mnie. To jest fajne. Woda jest krystalicznie czysta. Mnóstwo ciekawych ryb. O! O! Znalazłem coś fajnego. Myślę, że to martwa iguana. Masz, potrzymaj kamerę. To bardzo ciekawe. A może po prostu się ukrywa? Może nadal żyje. Czekajcie, trzymasz to? Utrzymuj mnie w kadrze.
Jasne.
Jest albo martwe, albo się ukrywa. Ciężko stwierdzić.
Jest żywa! Wow! Patrzcie na to!
Szaleństwo.
Właśnie znaleźliśmy Godzillę ukrytego w wodzie potwora. Tutaj, na Raccoon Keys. Niewiarygodne! To ciekawy typ stworzeń, które można spotkać na wolności. Piękny samiec legwana. Jeszcze nie dorosły, ale absolutnie wspaniały. Spójrzcie na te prążki biegnące wzdłuż ciała. Trzeba uważać na ten ogon, który może zdzielić cię jak bat. O mój Boże, to jest takie fajne! Wszedłem do wody. Można zauważyć, że ma ona bardzo czerwonawy kolor. I jest dość zasolona, więc legwany czują się dobrze w słonej wodzie. Musiał usłyszeć, jak się zbliżaliśmy. Skoczył z namorzynów i pozostał w ukryciu. I nie ma nic fajniejszego niż zobaczyć zwierzę ukrywające się pod wodą. Najpierw pomyślałem, że może być martwe, ale nie jest. On żyje. I ta jaszczurka jest piękna. Wielkie nieba. To niesamowite, bo legwany są świetnymi pływakami, więc gad taki jak ten mógł przemieścić się z lądu aż na tę wyspę. I zobaczcie to ubarwienie na jego grzbiecie. Jest absolutnie epickie. Ma małe rogi na nosie. To właśnie sprawia, że ta przygoda jest warta zachodu. Szukając komarów, znajdujemy pięknego legwana. Pięknie. No dobrze, kolego. Do zobaczenia. <laughs> To było niesamowite. Znalazłem kolejne oczko wodne. Przeprowadźmy szybki test. O kurczę, dziwnie. To całkiem lepkie błoto. O, okropnie śmierdzi. Wysoka zawartość siarki. A to prawdopodobnie z powodu gnijącej części roślinności, która opada z tych drzew. O, mamy legwana. Być może to legwan, którego złapałem wcześniej, a może zupełnie inny. I właśnie w tej chwili postaram się go złapać. Mam na niego oko. Można go zobaczyć, jest tam na dole. Zamierzam go złapać. Mam go! Patrzcie na to! O, kolejny legwan. Ale to super. To nie ten sam, którego złapaliśmy. Legwan numer 2. Te legwany chowają się w namorzynach, a gdy tylko usłyszą, że coś się zbliża, wskakują do wody głęboko i ukrywają się. Myślę, że jesteś innym legwanem. Wyglądasz na mniejszego niż ten, którego złapaliśmy wcześniej. Fajne, no nie? Okej, odłożę go do wody. Zobaczcie, jak odpływa. Sprawdźcie to.
Jak powiedziałem, nigdy nie wiesz, co znajdziesz. Ślisko. Sprawdźmy tu. O, to co mogło być czaszką krokodyla, okazało się być po prostu wielkim kawałkiem drewna wyrzuconego na brzeg. Podekscytowałem się na chwilę. Może wrócę jeszcze tutaj? Jestem w małym oczku, wśród namorzynów. Całkiem fajnie. Wróciłem, ale nie ma tu nic szczególnego do pokazania. Okej, poruszajmy się dalej w tym kierunku. Chciałem dać wam wyobrażenie, gdzie się znajduję. Przejdę dookoła tego oczka. O, poczekajcie chwilę. Mam tutaj coś jeszcze. Kolejny legwan, większy. Zobaczymy, czy uda mi się go złapać. Ma bardzo jasne ubarwienie. Ciekawe, czy uda mi się go pochwycić. Ten jest zdecydowanie większy. Tak! Zdecydowanie większa jaszczurka. Wow! To jest naprawdę duża Godzilla. Spójrzcie na niego. Pięknie ubarwiony. Święta makrelo. Spójrzcie na ciemny kolor na głowie. Epicki jaszczur. Aleś ty piękny. Obrócę się w ten sposób. Wow, to jest prawdziwa Godzilla. Spójrzcie na tę ciemną głowę, śpiące oczy. Cześć kolego, jak się masz? Czarne paski biegnące wzdłuż całego ciała. No i spójrzcie na ten ogon. Można śmiało powiedzieć, że jest to pełnowymiarowa, ponadmetrowa jaszczurka. Święta krowo, piękny legwan. Obrócę go w ten sposób, dam wam trochę skali. To jest niesamowite. To trzeci legwan, na którego natknęliśmy się na Raccoon Key. Niesamowicie potulny. Zauważcie, że praktycznie po prostu zwisa mi z dłoni. Trzeba uważać na zęby, ale najniebezpieczniejszy jest oczywiście ogon. Ze wszystkimi tymi kolcami i długim, smukłym końcem. Jeśli się wścieknie, odwróci się i spojrzy mi w oczy, to będzie zła sytuacja. Okej, więc nazwiemy cię ciemnogłowym smokiem z Raccoon Key. Teraz wypuszczę cię z powrotem na wolność. Zobaczymy, czy tobie uda nam się zrobić ujęcie, jak odpływasz. 1, 2, 3 i start. Bardzo proszę, eksploracja Raccoon Key. Można śmiało powiedzieć, że jestem pierwszą osobą, która kiedykolwiek eksplorowała wodne wnętrze tego zbiornika wodnego. Jestem Kojot Peterson, bądź odważny. Pozostań dziki, do zobaczenia podczas kolejnej przygody.